Siema, widzowie, to ja, IgoreXretroYT i dzisiaj znowu zagramy sobie w Uncharted Golden Abyss, czyli Uncharted Złota Otchłań po polsku, no dubbing. Jest to trzeci odcinek z tej serii. Mam nadzieję, że poprzedni odcinek Wam się spodobał. Wczoraj był odcinek z Toy Story 2 i widziałem, że trochę Wam się spodobał. I uwaga, do dzisiaj jest czwartek, a jutro w piątek pojawi się naprawdę może najmocniejszy materiał na tym kanale z jednej z najlepszych chyba no, gier wyścigowych w historii wszechczasów. I jest to seria Need for Speed. No i zgadnijcie w komentarzu, jaki to może być. Dobra, zagramy sobie i jest to, uwaga, rozdział 19. Udowodnij swoją wartość na normalnym poziomie trudności. Tak, oczywiście. Już pyk. Elo, siema. Dobra. Chyba, że czekajcie. Pyk. O, kamerę sobie tak tu zrobię. W ogóle tutaj mam Little Big Planet oraz kupiłem sobie taką saszetkę. PlayStation Pad, taki fajny. <laughs> Polecam. Gdzieś w galerii. Dobra, jesteśmy tutaj Nathanem Drake'iem naszym pięknym. Czekajcie. Bierzemy tą broń.
Gdzie ona jest? Tędy. Dawaj! Niech to!
Tak, widzowie, tutaj się musimy wspiąć. O kurczę! O kurczę, będzie ciężko, bo tutaj typy nas nawalają. Dobra. Pium, pium. Dostaję. Jeden. No kurczę! O, no będzie ciężko, nie? Na pewno. O, no leżymy już. Filmik myślę, że gdzieś potrwa z 12 minut. Więc no. Bierzemy tą broń.
Gdzie ona jest? Tędy.
Czekajcie. O, dobra. Dobra. O kurczę! To są takie wybuchowe. O.
O, ale się ich wysadziło. Dobra, idziemy, widzowie.
Idziemy i już, chodź!
Dobra, bierzemy taką. Albo nie, AK-47 jest lepsze. Szczerze. Ło, kurczę, spadliśmy. Czekajcie, o, tak kamera będzie. Dobra. I co jest grane? <laughs> Bo ja nie widzę, kurczę, bo tak ciemno, że ja normalnie nie widzę. No dobra, więc co? Tutaj możemy się spiąć? Nie. Tutaj jak wyjdziemy.
Wydranie!
Tak.
Zostawcie mnie!
Jest przy ciężarówkach, dalej!
Dobra, musimy pomóc tej Chase, a tutaj, o kurczę, będzie ciężko. Ło. O, widziałem, no tutaj będzie to. Ło! Kurczę, nie! Cholera, ej, naprawdę. Staram się, żebyście widzieli tutaj ten. Ale widać wszystko.
Wydranie! Zostawcie mnie!
Jest przy ciężarówkach, dalej!
Ło. O kurczę. Dobra, musimy, widzowie, tak to zrobić, żeby nie spaść. Ło, udało się.
Nate, ratunku!
Czekajcie. Tutaj mamy... Dobra, idziemy w tą stronę.
Nie wiem, po co daje ci się w to wciągnąć, Drake. Może mieć kłopoty, lecimy.
Czekajcie, porozglądamy się, może coś tu być nie. Dobra, spinamy się. Czekaj, możemy tu się spiąć? Nie. Nie, musimy iść tutaj chyba. Porozglądamy się trochę. O kurczę, ależ tu jest ogień. Może tu coś będzie ciekawego. O, dobra, czekajcie. O, teraz chyba będzie lepiej widać to. A tu są te bambusy. O, no. Dobra. Tu nie. Tu też nie. Dobra, idźmy i się no, porozglądamy trochę, nie? Spokojnie, będzie też trochę walki. Nie możemy tu przejść, dobra. Ej, kurczę, już się zgubiłem normalnie. Trzeba tu uważać akurat. No bo tu może być niebezpiecznie. Dobra, spinamy się, pyk.
Dobra. Tu myślę, że będzie jakiś skarb. Raczej. Albo... Zobaczymy. Nie no, my tu byliśmy przecież. XD, my tu byliśmy. My idziemy w to samo miejsce. <laughs> Ja pierdzielę. O! Znaleźliśmy tak. 25 na 40 trofeum. Co to jest? To jest wcielenie Izopychytslego. A jeśli jesteście nowymi widzami, no to zapraszam na poprzednie odcinki z serii Uncharted Złota Otchłań, bo jest to już odcinek numer 3. Ogólnie odcinków w każdej serii będzie chyba myślę z 5-6 odcinków, więc jeszcze z kilka odcinków nam zostało w Unchartedzie. O kurczę, nie. Musimy iść tam. Musimy iść tam natychmiast, bo tutaj masakra się dzieje, jak widzicie. O, cutscenka.
Za późno.
Spokojnie. Chase nie jest dzieckiem. Umie o siebie zadbać. A ty? Z tobą gorzej.
To ty wciągnąłeś Guerrero w to wszystko. Dasz im ją teraz zabić?
Skąd ten pomysł? Co? Coś ci wyjaśnię. Wiesz, czemu Guerrero chciał się mnie pozbyć? Bo mam znajomości.
Wiesz, że twój Alfons w Buenos Aires w niczym nam nie pomoże?
Ha, co ty powiesz? Guerrero cię przechytrzył. A mnie się boi, Drake. Wiesz, co lubię w Stanach? Mamy najlepszych najemników, jakich można kupić.
O, to teraz jesteś generał Jason Dante. I co, kupisz sobie armię?
No, coś w tym stylu.
W ten sposób ściągniesz na nią śmierć.
Wiesz, jaka jest między nami różnica? Mam coś, czego ty nie masz. Kasa, Drake. Kasa.
No nareszcie.
Nie, ja cię kręcę. Ten tylko o pieniądze.
W końcu się w czymś zgadzamy. Zależy ci wyłącznie na forsie.
Tak, i kto to mówi? Ty i ten twój pierścień po przodkach? Chcesz mi udowodnić, jaki z ciebie ważniak? A co zrobiłeś przez 10 lat, oprócz pracy dla takich jak ja? No i co? Zastrzelisz mnie. Wracasz, Drake. Zwalniam cię z umowy. Teraz ja zajmę się Chase. A ty leć z płaczem do Sully'ego. Zrobisz to.
Myślę, że dziś odcinek potrwa z 15 minut.
Sam sobie poradzę.
Potrzebuję cię.
O, 42% ukończenia.
Tyle to ja wiem. Nie wiem tylko, czemu nadstawiasz karku dla tej całej panny Chase, którą przed chwilą poznałeś.
Dobra, dobra, ale to ci się nie spodoba.
Już mi się nie podoba.
O, 20 rozdział.
Wiesz, ile kosztował mnie przylot tutaj?
Ma kłopoty. I to przeze mnie.
A, skipniemy, bo nie chcę was zanudzać.
Mówiłem ci o mieczu Stefana.
O, puzzle mamy tutaj do układania.
To odrys, który z niego zrobiłem.
Człowieku, mały ten mieczyk.
Nie, nie, nie. Porwałem odrys na kwadratowe kawałki. To seria rycin, widzisz? Pasują do siebie jak układanka. Każdy kawałek ma w rogu symbol. Jeśli dopasuje symbole, powstanie większy obraz.
Co tu u licha?
Dobra.
Patrz.
Jutro pojawi się właśnie ten, no chyba tutaj, może być to naprawdę mocny materiał z gierki Need for Speeda i to najlepszej chyba serii w historii, no ogólnie najlepsza wyścigówka chyba wszechczasów, no wiele osób grało w nią na komputerze, więc zgadnijcie w komentarzu, jaka to była część. Dobra. I czy w ogóle dajcie znać, graliście w jakiegoś NFS-a, czyli Need for Speeda. Ja grałem w Paybacka i grałem w Heata. I w Unbounda, który tak no średnio mi przypadł do gustu akurat. No wiadomo, ten Payback to taki bardziej online'owy, nie? Fabuła jest, ale no te efekty też takie trochę wkurzające na niektórych graczy, nie? Dobra. Spróbujemy to ułożyć. Kurczę. A wiem. To może być gdzieś tutaj. O, tak. To gdzieś może tutaj. Nie, tu może. O, tak, dobra. Spróbujemy to szybko ułożyć, widzowie, spokojnie. A może to tutaj gdzieś? Tutaj będzie pasowało. O, tak, dobra. O, tu może będzie. Nie, bo to musi... To prędzej myślę, że może tutaj gdzieś będzie. W ogóle słyszałem, że na końcu gry, w sensie nie będę spoilerował, ale że niby że będzie można wrócić po jakieś tam znajdźki, których się nie znalazło, czyli że no będzie można, wiadomo, wbić tą platynę jeszcze. Nawet jak się... No ten, o, dobra.
Mam nadzieję, że się spodobał wam ten odcinek. Postaram się, żeby nie był za długi, żeby trwał z te 15 minut. No wiecie, ciężko z 15 minut z gry fabularnej czasami, nie? Ale no, większość z was pewnie może to oglądać na telefonie, a nikt nie obejrzy pewnie 20-minutowego odcinka na telefonie, jak już to, no. Więc staram się robić dla was krótkie odcinki. Pytanie, no tutaj na pewno gdzieś to myślę, że tutaj będzie, albo nie, tutaj w sumie może być. A nie, tu może. O, tak. Dobra, cięcie, żeby to tak długo nie trwało. Malutkie było cięcie, ja już ukończyłem to i dobra, mamy trofeum 3 na 12.
To La Selva de las Serpientes.
Wężowa dżungla.
Mają tam zabrać.
Okej, świetnie. Powiedz mi, gdzie dokładnie.
O ile wiem, to do świątyni węży.
Dobra, pominiemy. O, skrzynia była, a mam nadzieję, że będę mógł ją... A, o, dobra. Ją zdobyć, bo będzie masakra,
Chwila, chwila.
Co jest, Sully?
nie? Jak ją tego.
Nie zmęczyłeś się chyba.
Ach, po 3 dniach wiosłowania w górę rzeki, upał, komary plus piranie.
No i tak będę mógł wrócić do tego, nie?
Skądże znowu?
Więc
Wyglądasz trochę sztywno.
A ktoś mi to ostatnio mówił.
widzicie, warto sobie tutaj te cutscenki obejrzeć, bo można coś zdobyć, nie?
Ślicznotka, którą zostawiłem w Bogocie, żeby się bawić z tobą w dżungli.
Dobra, nie chcę tego słyszeć. Teraz grasz na zwłokę.
Ach, nie, nie. Mówiłem.
No, pominiemy. W sensie, bo jakby ja oglądam cutscenki, ale nie chcę, żeby się ktoś z was nie nudził.
Nie stać cię było na silnik? Jakiś zaburtowy czy coś?
O, 21 rozdział i widzicie, tutaj pływamy sobie.
Nie darować sobie odrobinę ćwiczeń? Poza tym miałem się podkraść niepostrzeżenie.
Da się kupić cichy silnik.
Nie stać nas. O, ale może jakbyś znalazł jeszcze parę złotych monet.
Dobra. O! Skrzynka. Trofeum 4 na 12.
Ach, nie mocz palców. Chyba że ci zbrzydły.
Co? Dlaczego?
Piranie, rzece aż się od nich roi.
O czym ty mówisz? Tak daleko na północy nie ma piranii.
O!
Nie wiem, co piszą w książkach.
Ale widziałem je na własne oczy.
Dobra. Pyk.